O kurwa, jak mi rozsadziło bębenki!
Dysk zaczął działać w moim telefonie.
O, ła, dalej boli. Nie, to, ała.
Mati, mów, Mati, Mati mówi, że głośno?
Wiesz, fuj.
Panato.
<laughs> Yo, stripping.
Dobra, ja sobie pogram grubasem.
<laughs> O, Michał Pas.
<laughs>
Nie, przestań.
Yo.
O kurwa, jak mi wyjebało!
Oj, elo.
Ała. A!
Pasu! Ole jebnie.
Nie.
O, skurwysyn.
Play of the game. Po tych ścianach.
Oj.
Ej, kurwa! Nie umiem w to jeszcze grać.
Kurwa, w tym samym miejscu.
Pierdalam!
Ale wyjebaliśmy go. Oj, oj, oj.
Nie, nie.
Oj, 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 my siebie wyjebaliśmy chyba. <laughs>
<laughs>
Kurwy syny na mnie fokus, kurwa. Kurwa. To nie tam, kurwa.
Ale zajeba. <laughs> Urban pobiegł w drugą stronę.
O, nie z się skacze.
Ale zjebaliście.
Nie, nie, nie z się skacze.
O kurwa. Nie, kurwa zjebałem.
Pamię... C, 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 kliknij, C, kliknij.
E, co? Jak on to zdodżował?
A, nie trafiłeś.
<laughs> A nie trafił! Ła.
O, żeś skoczył jak idiota.
No bo...
Kurwa. No, co za kurwo jebana, no.
O kurwa.
Szmato! Jebana! Oby ci kurwa coś się stało.
Nie. Nie, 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 nie. Biegnij, biegnij, skocz.
O ty mendo.
Skocz. Biegnij.
O nie. Nie.
O!
Kurwa!
Goń grubego, goń grubego.
Pasu, wygrasz z nim. Wygrasz z nim. Wygrasz z nim, wiesz dlaczego? Bo nie jest frajerem i to wcześniej grał. Wygrasz z nim.
A to teraz malarz jest.
Kurwa.
Nie, nie, nie.
Elo!
<laughs>
Skocz.
<laughs> Kurwa, nie zdążyłem uniknąć.
Elo! Nie!
O kurwa, bomba pierdolnie.
<laughs>
Nikt nie umarł.
O, o, ale full focus jest.
Nie, znowu zły przycisk.
Nie zdążyłem dobiec tam. Ty kurwo!
O kurwa!
O kurwa, rakieta!
Nie trafiłem, kurwa!
Aha.
O, Jezus, nie. Z Z
Elo! Boże!
No ty kurwo!
Uuu, mrożon!
O kurwa. No jak kurwa, no.
Ale zjebałem.
Dobra.
Idealnie przecież wleciałem tam, kurwa, do góry.
Nie, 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 nie. Biegnij, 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 biegnij.
No.
O kurwa, pasy.
Nie, nie, nie.
Yeah! Boże.
Mati, Mati jest śmie...
<laughs> Jest śmieszny, no.
Ojej, ale zjebałem.
Nie, nie. Mati, biegniemy, biegniemy, nie damy się, nie damy się.
Kurwa, no, nie.
Co to kurwa za bębę?
O ty, ty mendo!
<laughs>
Prawie zdechłem przez to.
Nie, nie. Mati, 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 Mati. Mati, pogadajmy, Mati, Mateusz, Mateusz.
Tak, tak, ja jestem zbyt skupiony na to. Ojej, chyba zjebałem. Albo jednak nie. Elo.
Nie, nie, nie,
<laughs>
nie.
Ella.
Gdybym tylko wyszedł stamtąd, bym cię zgarnął, chyba byś zdechł.
Ej, no, złapałem go, halo, kurwa, po chuj tego używałeś.
Nie, nie.
Aha, ja dostałem, oczywiście.
Ale cię wyjebałem mysikiem.
Nie. Uratowałem, uratowałem pas.
Nie, Mati, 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 Mati.
Po chuj ratowałeś pasa.
Dawaj, dawaj pasu, Chinaman, Chinaman!
China Man.
Chinaman!
Nie, nie, zintowałem.
Nie, o, o.
Nasz komputer wybuchł i rozpierdolił się na części.
O kurwa, co ja trafiłem?
Co jest?
Chinaman!
Oj, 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 jest źle.
O kurwa, ja źle.
O, o. Ej, sik, biegnij, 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 biegnij.
Kurwa, jest tak mało mapa, że nic nie widzę. Nie wiem, nie, gdzie biegnę. Dobra, kurwa. Ale was rozpierdalam.
Kurwa.
<laughs> No, żeście się...
Ej, kurwa. Co to kurwa było?
Mati, ja nie wiem, gdzie ja biegnę, nie?
Ja też!
Ej, no kurwa.
Wow. Wow.
Ej, chłopaki, poczekajcie. Ej, chłopaki, chłopaki.
A, czekamy, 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 czekamy.
Nie, nie ma czekania.
No, to, to, chodź, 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 pomożemy mu.
Chłopaki.
Ale skam, kurwa. Na mnie by nie poczekali.
<laughs> Kur, ej, ej, panowie, poczekaj.
Ej, przepraszam.
Widzisz, nie poczekam na ciebie.
Mati, przepraszam. Nie.
O, kurwa.
Nie!
Pasu!
Tak, tak.
Rurkę pusta, kurwo!
Tak.
Chinaman!
O kurwa, ty gdzie mnie wyjebało?
Pa!
Halo, kurwa.
Ej, nie, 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 nie!
O nie!
Gdzie mnie kurwa wyjebało tamto gówno?
Nie!
Za scam.
Ja, Chinaman.
Nie poczekał, nie, nie poczekał.
O kurwa, nie, no ja pierdolę. Za długo.
Ty, Urban, ty jesteś niezły.
Kurwa, za długo przytrzymałem sobie X-a, wiesz? Mam inny plan w głowie.
O, ty dziwko!
Na kolce.
O kurwo.
<laughs>
A jeszcze nie Boga!
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Chinaman!
O kurwa.
Chinaman! Chinaman, co ty robisz? Nie!
Miałem już C, już klikałem.
Co jest kurwa, to można stakować?
To można stakować?
Ale...
Nie, po prostu
Można...
Nie, nie, bo on, on użył akurat jak na skrzynce stał i dało mu kolejne.
dostałem, ze- dostałem ze skrzynki, no. No.
No ty kurwo z tą bombą!
Ty kurwa.
<laughs>
Biegnij, Mati, biegnij, biegnij!
<laughs> Jaka idealna to była bombka.
Mati,
Uh!
Nie trafiłem, nie trafiłem.
biegnij! Mati, biegnij! Mati, biegnij!
Nie, nie trafiłem, kurwa.
<laughs>
O nie, nie, co ja odjebałem?
Kurwa, <laughs> kurwa.
Kurwa, co ja odjebałem? Nie tak chciałem.
A ty jesteś taką dziwką.
Dziękuję.
Nie! Skoczyłem.
A zdechł?
Ty też?
Ja.
Nie dajcie, nie dajcie malarzowi, nie dajcie malarzowi!
O nie, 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 kurwa, malarz, czekaj, czekaj, kurwa. <laughs> O, przeszłem w końcu, dobra, dobra, lecimy.
Nie dajcie malarzowi. No nie zasługuje na wygraną. O, dobrze, o nie dobrze.
Nie. Kurwa.
O Boże, o Boże.
Kurwa, nie, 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 nie.
<laughs>
Kurwa, co ja odjebałem? Nie w tą stronę gałkę ruszyłem.
Mm.
Kurwa, cały czas ani jednej rundy nie wygrałeś.
O. A, no dobra. Fajnie. A, fajnie.
Kurwa.
Kurwa, wszystko muszę wleźć. A i no kurwo! Tak jestem z tyłu. Ty szmatą jesteś, malarz.
No musiałem się uratować, nie?
Biegnij, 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 biegnij. Nie! Kto, kto rzucił tą rakietę?
O kurwa.
Ja.
Malarz.
Masz bana, masz bana na moim serwerze. Oho.
No kurwa, dwa razy zostałem?
<laughs>
Naprawdę? Dwie rakiety na mordę?
Ślizgiem się dodżuje?
No, ja doczynałem tego hooka.
Nie!
Coś tu diabło pasu.
Poszedł mi w ty... Ślizgnął się tak śmiesznie.
A, dostałem skrzynki, dobra.
<laughs> Urban ty jest.
Pierdol się.
O kurwa.
O kurwa.
Mati, dawaj, biegniemy, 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 ponad wszystko.
Kurwa, prawie się uratowałem.
Ale nie ostatni Urban.
No.
O Jezus. Mati, Mati!
A!
Jebany kurwa jednorożec.
Mati ma bana.
Dobre, Urban!
O kurwo.
Dobre!
Kurwa, po to speeda trzymałem. Chuj ci w pizdę.
<laughs> I tak przegra.
<laughs> Ja ta gierka jest giga U G. Pamiętam, pamiętam. Ja
Kurwa!
A, wiedziałem,
pierdolę.
Nie!
wiedziałem, żeby zahamować tutaj.
Kurwa! Skam, to powinien być, to jest niżej, kurwa, to wtedy on leci dalej, kurwa.
Big brain time.
To...
Nie. Nie!
O kurwa, o nie, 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 nie.
Oj, Urbikson. Oj, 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 ale was zrobił Chinaman.
<laughs>
Nie!
Elo!
Wiedziałem, że to postawi. O Boże, nie znam tej mapy.
Też nie znam.
Co ty nie powie...
No Urban!
Ej, kurwa, tam biegnie.
<laughs> Ciebie
<laughs>
No, rzeczywiście nie znam.
pojebało.
Ła.
Kurwa.
Oho! Chyba wiem co... O Jezu! O Boże! O Jezus!
<laughs>
Nara.
Kurwa, ile się tych haków złapie jeszcze?
<laughs> Idealnie na dwa.
Ale pojebana mapa.
Normalnie?
Nie, znowu to samo zrobiłem.
Oj, chuj, kurwa.
<laughs>
Znowu to samo zrobiłem.
Za, za wysoko.
Ale srałem się.
Mati, Mati, co ty robisz, człowiek? Oho.
Nie!
Teraz jakbym miał boosta, to by wygrał. O.
Ajaj.
Ci.
<laughs> Wszyscy.
Kurwa, czemu ja <laughs> nie mogłem tego trafić, halo. Kurwa. Uniknąłem jakiś atak. Oj chuj. Atak padaczki uniknąłem najwyżej, kurwa. O, no kurwa, czemu dostałem?
O, ale was zrobiłem.
No bombę na łeb dostałem, kurwa.
Oj, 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 ale zostałem zrobiony.
Kurwa, dobrze ci tak, śmieciu.
Czekam na moment, w którym, w którym Urban wygra rundę.
Elo? <laughs>
Nie, nie wygram rundy. No, bo nie trafię tego.
O, Boże, dał mnie.
O ty kurwo.
Jeszcze Urbana cały czas.
No bo mnie na mnie fokus jest, kurwa.
Oby ci matka zdechła.
Dzięki.
Oj, pasu.
Nie.
Nie zdobyłem żadnego. Dzięki, Ejsik.
O ty będo jedno!
Kurwa, pojedynek z Urbanem. Oj, oj, oj.
O nie, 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 kurwa.
Jeszcze żyję.
Chuju. Nie, kurwa, chwila miał.
A, ale prawie Urban wygrał.
O kurwa, dobra, odjebałem. Odjebałem, odjebałem.
Odjebał.
Odjebał, oj, Urbix.
No, odjebałem, bo kurwa zjebałem sobie.
A nie w tą stronę!
<laughs>
Jezus, pomyliłem. A gdzie jest Mati? O.
Uuaa!
Pomyliłem sobie i nie w tą stronę poleciałem.
Jebany, uratował to.
Mati wyszedł na prowadzenie, uwaga, czy Mati wygra? Oj, Mati przegra.
Nie.
Oj, oj, oj. Spokojnie.
Ale jeśli cię wpierdolił skrzynki.
Oj. Oj. Taka
Oj, oj, oj.
O kurwa, ale mu uratował dupę.
zacięta, taka zacięta. Ale zacięta walka. Oj, chyba Mati? Mati czyżby? Mati wygrywa, Mati, ja wiem, co tu się...
Ła!
Nie. Ale mnie wyjebał.
<laughs> Wyjebało pasa.
A. <laughs>
Kabel od internetu przegryzł.
Ajaj.
Ojej.
Cześć.
No nie. Nie! Jeszcze sam się wyjebałem, kurwa.
O kurwa, co ja żem odjebał.
Ej, kurwa, otworzyłem kod... A kurwa, no nie! No nie, czego Isika nie trafiłeś? No skurwysynie, jebany. Oj chuj, kurwa. O, no,
Oj, oj, Urban.
ja też odratuję, nie. <laughs>
A.
Aj. Twardy skurwysyn.
Ej, no kurwa, no nie, skrzynka.
No.
Ej, no kurwa, dodżnąłem to. Oj chuj, dobra. Na, nie na to skoczyłem.
Dobra. Pojedynek. A.
Ej, Sik, mogłeś dodżnąć.
A.